Siemanko, siemanko kochani, z tej strony Rafał z MotoRW. Standardowo kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości i ani nam się śni zwalniać tempa. Słuchajcie, coraz więcej motocykli trafia do naszego salonu. Myślę, że już naprawdę rozkręciliśmy się na dobre. No i naprawdę otwieramy się na coraz to nowsze sprzęty. Nowsze, nie mówię o tym, że nowsze rocznikowo, ale naprawdę coraz to bardziej no, wymyślne twory po prostu motocyklowej motoryzacji. No i za mną stoi, myślę, że całkiem fajny przykład. Słuchajcie, to jest Naked z silnikiem o pojemności tysiąc trzysta i może na dzień dzisiejszy wcale nie robi takiego niesamowitego wrażenia, ale słuchajcie, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy no Yamaha postanowiła wsadzić piec tysiąc trzysta w ramę i to naprawdę fajnie go uposażyć, czyli słuchajcie, zawias Ohlinsa w serii, tak samo przedni zawias regulowany, sto koni prawie mocy w czterocylindrowym silniku, no to naprawdę, przyznam szczerze, to był wtedy na pewno bardzo groźny zawodnik, no i taki, że trzeba było trochę pomyśleć, zanim się tą manetę odkręci. No i po dziś dzień dostarcza mnóstwo moim zdaniem wrażeń, jest całkiem, no można powiedzieć, dostępny cenowo, chociaż może to nie jest cena, jaką powinien ten motocykl kosztować, no bo jednak po dwudziestu, no, słuchajcie, pięciu latach to powinno kosztować jakieś grosze. No niestety za cztery cylindry w rzędzie, sprawne, jeżdżące, e, naprawdę trzeba swoje jeszcze zapłacić. No ale jeżeli chcecie mieć coś naprawdę fajnego, chcecie czuć, że to jest motocykl w motocyklu, a nie jakiś taki już e, upchany w te wszystkie normy spalin i tak dalej, e, wykastrowany sprzęt, no to myślę, że Yamaha X J R tysiąc trzysta może trafić w wasze gusta. No my od siebie co zrobiliśmy, do, do, dołożyliśmy wszelkich starań, żeby ten motocykl naprawdę sprawny, zaraz zresztą o tym wszystkim opowiem. No ale jeżeli szukacie czegoś takiego, to zostańcie ze mną do końca. Już Wam prezentuję, jaką X J R-kę udało nam się dorwać. Zobaczcie sami. Yamaha X J R tysiąc trzysta. No i tak jak Wam wspomniałem, motocykl, który no ewidentnie jest takim przykładem typowego, no można powiedzieć, nakeda. No zobaczcie, rysy motocykla, no takie najprostsze z najprostszych. Myślę, że takim bohaterem całego motocykla to jest jednak silnik. Reszta to tylko pomaga w tym, żeby ten silnik, że tak powiem, usidłać w ramie. No i myślę, że to całkiem fajnie im się udało, no bo faktycznie te tysiąc trzysta pojemności, prawie sto koni mocy w motocyklu e, czterocylindrowym. Zobaczcie, jaki wielki jest ten silnik, podejrzewam, że waży też zdecydowaną większość motocykla. Na gaźnikach, ale przyznam szczerze, że w tym przypadku bardzo fajnie te gaźniki pracują, nie wymagają żadnego, żadnej regulacji na start, więc naprawdę ten układ paliwowy jest ogarnięty, wszystko chodzi, reaguje na ssanie, ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotu, więc tutaj bym nic nie robił więcej. No i to tak jak Wam wspomniałem, w serii motocykl wyposażony był w zawieszenie Ohlinsa, słuchajcie, z tyłu, w ogóle jak to fajnie wygląda, jakoś tak bym nawet powiedział, że to jest taki aspekt nowoczesny w motocyklu, no starszej daty, no ale prawda jest taka, że te zawieszenia wizualnie się przez dekady nie zmieniły, no ale wciąż jednak jak widzimy ten jakby złoty zbiornik na gaz, no to jednak robi to troszeczkę, troszeczkę większe wrażenie, że jednak coś jest podubane. Tak samo przednie zawieszenie macie regulowane. E, zobaczcie, dodatkowo dwie tarcze pływające na dwutłoczkowym zacisku. No, no to, to też jakby trzeba było brać pod uwagę, że jednak taką bestię trzeba też zatrzymać. E, no i motocykl moim zdaniem w całkiem fajnym stanie. Szczerze jakby skusiliśmy się sami też na niego, bo uważam, że motocykl, który ma dwadzieścia pięć lat, I fajnie wygląda, zresztą no jest całkiem fajnie zachowany. No i przebieg, słuchajcie, pięćdziesiąt tysięcy, to jak na dwadzieścia pięć lat naprawdę uważam, że to jest niezły przebieg i tu już nie gadajcie, że chcielibyście mniej, no bo trzeba też troszeczkę zejść na ziemię. Eee, no to myślę, że no naprawdę szkoda tego nie kupić. Ładny, oryginalny zbiornik, słuchajcie, w takim granatowym kolorze, w metaliku, eee, ale no też, też całkiem fajnie żywo wygląda, oryginalne emblematy na bokach. Co jest no nieoryginalnego, no to przedni czarny błotnik i tylne zadupki moim zdaniem też nie powinny być chyba tutaj w czarnym kolorze, chociaż ta naklejka Yamaha mogłaby być oryginalna, tutaj ktoś sobie ten dolny element też w takim niebieskim kolorze zrobił, ale no wszystko się generalnie trzyma kupy, no to jest taki plus, że generalnie no może nie jest to takie zestawienie całkiem idealne, ale naprawdę się wszystko trzyma kupy, gdzieś tam ten element jeden i po drugiej stronie jest oryginalny, no sam piec ładny bardzo, e, fabryczne uszczelki moim zdaniem. Więc tutaj też jakby od samego tego, tego silnika też nie ma co wymagać. No i w ogóle jest taki całkiem fajnie zachowany, jak na dwadzieścia pięć lat, bo oczywiście jest gdzieś tam stopa czasu odbita, na jakieś minimalne zaśniedzenia na, na tych elementach aluminiowych, ale nieźle, sam wydech też spoko moim zdaniem. Obręcze, tarcze, tutaj cały zestaw napędowy, no to generalnie widać stopę czasu, ale moim zdaniem wszystko takie całkiem świeże i jeszcze nie, nie umęczone, no mówię, tym, tym, tym czasem, który po prostu minął. Ładna kanapa nieprzetarta, gdzieś tam kierownica, same zegary, lusterka są świeże, no kierunkowskazy, no wszystko generalnie w motocyklu działa, jeździ, skręca, hamuje, kierunkowskazy, pełne oświetlenie działa. Więc moim zdaniem nie ma co też się jakoś tam specjalnie z nim fiksować, no bo to jest po prostu leciwy sprzęt, ale niezły. Moim zdaniem no nie oceniłbym go na, nie wiem, na piątkę z plusem, ale naprawdę jest niezły i, i myślę, że jeszcze komuś na pewno, na pewno posłuży. Co my zrobiliśmy, to standardowy serwis olejowo-filtrowy, macie nowy olej w silniku, zalany motulem, do tego cztery nowe świece. No ten, ten, ten system cały gaźników został przejrzany i moim zdaniem do zostawienia nic tutaj nie ma co poprawić. No i tak moim zdaniem sprzęt naprawdę spoko, jeździ, tak jak wspomniałem, skręca, hamuje. My też do niego przygotowujemy kompletną dokumentację do rejestracji, czyli wy już się nie stresujecie tym, że nie macie tu polskiej tablicy, bo my robimy dla was wszystko, włącznie z tłumaczeniem, z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce, nasza faktura zakupu, więc wy idziecie już z tą teczką, którą wam dam, prosto do Wydziału Komunikacji, tam płacicie sto dwadzieścia złotych, od ręki dostaniecie polskie blachy. Po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła skarbówki już do motocykla nie płacicie, nic takiego nie ma, więc myślę, że, e, myślę, że to też jest spory plus. No i ja Was oczywiście zawsze zapraszam do nas do Żardowa, słuchajcie, Jaśminowa dwadzieścia, wpadajcie do nas. E, będziecie mogli usiąść sobie tak jak ja teraz, przymierzyć się do tego sprzętu, zobaczyć, czy to jest fajna wysokość pod was, czy to wszystko Wam pasuje. No i jeżeli Wam to będzie leżało, no to tak na dobrą sprawę e, możemy też wszystko sfinalizować. Możecie też zamówić sobie transport tego motocykla pod swój dom, zarówno po oględzinach, jak i przed. Co to znaczy przed? Możecie sobie po prostu zamówić transport tego motocykla pod swój dom, nie wychodząc z domu, czyli dzwonisz do mnie, mówisz: siemanko Rafał, widziałem u Ciebie na kanale nowy, nowy, nowy motocykl X J R tysiąc trzysta, ile kosztuje transport motocykla pod mój dom? No i my Cię wtedy szybko przez telefon wyceniamy, ile kosztuje transport motocykla pod Twój adres. Jeżeli to Ci leży, to z góry płacisz tylko i wyłącznie za sam transport, my do Ciebie przyjeżdżamy, oglądasz sobie motocykl u siebie pod domem, jak wszystko jest w porządku, dopiero wtedy za niego płacisz. Więc myślę, że to jest całkiem też taka fajna, uczciwa opcja w obie strony.
Mm. Co, no chyba nie ma co przedłużać. Ten kluczyk, pyk, ssanko delikatnie, czerwony guzik w dół, klikamy sobie zapłon, samo ssanko sobie elegancko. Teraz tego paliwka trochę zaciągnie. W międzyczasie co możemy co? Sprawdzić oświetlenie, światła krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, kierunkowskaz lewy, prawy, z tyłu pyk, klakson pyk. Co to jeszcze? Światło stop. No jednak, jednak jak są, a już to zostanie puszczone, bardzo fajnie pracujący czterocylindrowiec. No jednak charakter zawsze rzędowej czwórki to jest, to jest ten charakter, którego po prostu w życiu zawsze brakuje, zawsze mało. No i słuchajcie, jeżeli chcecie mieć takie cacko u siebie, u siebie w garażu, łapcie za telefon, jestem po drugiej stronie. No i co, no chyba nie ma co przedłużać. Można też motocykl kupić na raty, jeżeli macie tego pytanie, to także dzwońcie, przykryjemy was dalej. No i co, tyle ode mnie. Widzimy się na kolejnej prezentacji, być może już niedługo u Ciebie w domu. Jakbyś chciał powkurzyć trochę sąsiadów, albo sobie przypomnieć, jak to było za młodzieńczych lat, to ja Cię serdecznie zapraszam do kontaktu. No i co? Lewa w górę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!